W jaki sposób wprowadzić pop-art do wnętrz? W ten sposób. Te wspaniałe figurki, które tutaj widzicie, kolorowe, przywieźliśmy do Was prosto z targów w Mediolanie, gdzie szukaliśmy wnętrzarskich inspiracji i znaleźliśmy właśnie je. Mo Collection, bo tak je nazwaliśmy, to figurki, które powstają w Portugalii, w rodzinnej manufakturze, ze sproszkowanego kamienia i włókna szklanego. Każda, słuchajcie, figurka jest ręcznie malowana, a zatem każda jest unikatowa i unikalna. Co więcej, figurki są numerowane, ponieważ powstają w ramach limitowanych serii. E, takich zwierzątek czy też masek w małych rozmiarach fabryka produkuje jedynie po dwieście sztuk, a w rozmiarze L jedynie sto sztuk. Zatem macie pewność, że nie jest to produkcja taśmowa, są to indywidualne figurki malowane na życzenie, ponieważ możemy wybrać albo monokolor, takie jak tutaj widzicie panterę lub byka, albo wybrać z bardzo dużej ilości motywów graficznych. Jest też kolekcja outdoor, w ramach której znajdują się meble outdoorowe, ławki pomalowane w stylu graffiti oraz małe stoliczki, pufy, również dekoracyjne serce. Cóż więcej mogę powiedzieć? Jeśli chcecie zaprosić do swoich wnętrz panterę, mopsa, byka w, w ramach serii Mo Collection, zapraszamy do salonów Mo. Nasi doradcy podpowiedzą Wam, jak to zrobić. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Fajnie, że byliście z nami. Do następnego. Cześć!